Moi drodzy, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem GryManiak, a przed wami Farming Simulator dwadzieścia pięć Survival Challenge na mapie Riverbend Springs. Moi drodzy, no niespodzianka na was czeka na dzisiaj w tym odcinku. Powiem wam, że sam się nie spodziewałem, ale policzając koszty wypożyczenia maszyn, postanowiłem wypożyczyć jedną większą maszynę do naszej marchwi. Sorki, ale przeleciało mi coś innego przez myśl, że musimy jeszcze właśnie sprzedać te zrębki, które są tuż za moimi plecami i wypożyczyliśmy jeszcze dodatkowo jedną przyczepę. Ale to wszystko przed wami, więc koniecznie oglądajcie do końca. Pamiętajcie o łapce w górę i zostańcie, żeby dowiedzieć się, co dzisiaj wydarzy się w naszym odcinku. Więc lećmy sobie sprzedać te nasze zrębki, bo przesunąłem, jak widzicie, czas do września. Dlaczego przesunąłem do września? Bo właśnie we wrześniu możemy sprzedać w bardzo okazyjnej cenie zrębki oraz marchew. Zobaczcie, ile tutaj pojazdów na naszym polu się pojawiło, ale to już za chwileczkę. Najpierw wybierzmy się do naszego nadrzecznego silosa zbożowego. Tutaj teoretycznie możemy sprzedać zrębki. Ja sobie go tutaj oznaczyłem, więc teraz wybierzemy się w tamto miejsce i cena zrębek, o ile się nie mylę, jeszcze raz to sprawdzę, w październiku wynosi tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć euro. Więc tak naprawdę jedziemy tam tylko przetransportować nasze belki, ale nie będziemy ich w tym miesiącu sprzedawać. Sprzedamy je w następnym miesiącu, ale jak już tutaj przy nich byłem, to postanowiłem, że odwiedzimy sobie ten skup, dlatego że jeszcze tak naprawdę w życiu tam nie byłem. Dzisiaj piękny sobotni wieczór i mam nadzieję, że ten odcinek dzisiaj też na wieczór się ukaże, żebyście mieli co oglądać. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby w sobotę wieczorem pojawił się na kanale, więc jak pewnie go oglądasz, to udało mi się to zrobić. Jedźmy zobaczyć też, jak się ma nasza topola, bo myślę, że w październiku już spokojnie będziemy mogli sobie ją zbierać. Z tego, co pamiętam, przed przesunięciem miesiąca mieliśmy trzynasty etap wzrostu, więc no teoretycznie wychodzi na to, że teraz powinniśmy mieć już trzynasty etap wzrostu, ale zaraz zobaczymy, bo pojedziemy sobie koło tego pola. Zobaczcie, jak buja naszym pick-upem, bo naprawdę mamy wysoko załadowane, bardzo wysoko.
Całe duże pole tak naprawdę marchwi jeszcze mamy do zebrania i to w dzisiejszym odcinku musimy zrobić, ale już mamy dwie przyczepy, które są wypożyczone, załadowane do pełna i musimy właśnie dziś sprzedać marchew. Zobaczmy, który mamy etap wzrostu. Mamy trzynasty etap wzrostu, więc nie pomyliłem się, moi drodzy. Jeszcze jeden miesiąc i sprzedamy zrębki, plus weźmiemy się za kolejne pole z topolą. A czy to się będzie opłacać? Zobaczymy. Ja widzę dolary, a raczej euro w moich oczach, bo tak naprawdę <laughs> gramy na euro, a nie na dolarach. Więc przejdziemy się do tego terminala i zobaczymy tak naprawdę, w którym to miejscu jest. Bardzo, bardzo bu-, bujna, fajna, kurczę, no lubię jeździć po tej mapie. Im więcej ją zwiedzam, wam powiem, tym bardziej zaczyna mi się ta mapa amerykańska podobać. Na początku szczerze muszę wam powiedzieć, że nie byłem pozytywnie nastawiony do tej mapy. Jednak każdy z nas, kiedy wychodził Farming Simulator dwadzieścia pięć, myślał o Hutan Pantai. A dlaczego? Bo tak naprawdę w dwudziestej piątce pojawiły się nowe uprawy, czyli ryż. A że azjatycka mapa i skośnoocy uwielbiają ryż, to tak naprawdę każdy z nas chciał koniecznie zagrać na Hutan Pantai na mapie azjatyckiej. Ja nie ukrywam, że też. Ale jeśli, jak dobrze mnie śledzicie i oglądacie wszystkie odcinki od początku do końca, to dobrze wiecie, że mam problem z odzyskaniem mojego save'a po przeniesieniu się na komputer stacjonarny. Więc no, staram się odzyskać tego save'a, ale wciąż mi nie idzie. Zostawmy sobie naszego pick-upa tutaj na tym terminalu. Już za miesiąc sprzedamy tutaj nasze zrębki. A teraz czas na to, co oczywiście wszyscy chcieli zobaczyć. Bo chcieliście to zobaczyć, nie? Czekaliście od samego początku, więc okej, jedziemy na nasze pole. Zobaczcie, moi drodzy, jaki zestaw. Nasz Sejm będzie ciągnął dwie pełne przyczepy, moi drodzy. Mamy tu bardzo dużo litrów yy, marchewki. Muszę odznaczyć to, bo będzie nam tutaj kurczę migać. A my musimy się wybrać do fabryki konserw. Jeszcze sprawdźmy marchew, jak ona teraz stoi. Czy nic się tutaj nie pozmieniało? No, mamy spadek. Nie wiem dlaczego, ale przed przesunięciem miesiąca mieliśmy Fajne pieniążki. No, zaryzykujemy. Musimy te dwie przyczepy sprzedać, bo tak naprawdę nie mamy już gdzie sypać. I zobaczcie, jaki kombajn marki DeWulf zawitał u nas. Wypożyczenie tej maszyny kosztowało mnie nie lada pieniądze, bo dwadzieścia pięć tysięcy euro, więc no tutaj zrobiłem troszeczkę kontraktów, sprzedałem troszeczkę drzewa poza kulisami, ale musicie mi wybaczyć, żeby tą maszynę wypożyczyć. Ta maszyna też jest pełna, więc wrócimy się za chwilę jeszcze, żeby wysypać resztę z tej maszyny i ją już zwrócimy, bo tak naprawdę kontynuować pracę na tym dużym polu będziemy naszą nową, dużą maszyną, bo to jest naprawdę kolos. Eee, jeszcze, jeśli pamiętacie poprzedni odcinek, a jeśli nie oglądaliście, to serdecznie do niego zapraszam. Zrobiliśmy kontrakty. Zrobiliśmy aż cztery kontrakty na wapnowanie i teraz odbierzemy sobie te wszystkie kontrakty. I zobaczcie, jakie fajne sumy pieniędzy nam wleciały. Mamy trzydzieści jeden tysięcy euro na koncie, więc naprawdę jestem mega, mega zadowolony z tych kontraktów. Ale korzystając z naszego pracownika, sprawdźmy jeszcze, jakie kontrakty możemy zrobić i czy tak naprawdę możemy jeszcze, e, wapnowanie zrobić, czy też nie. Możemy jeszcze wapnowanie zrobić. Przyjmiemy sobie zlecenie i przyjmiemy sobie jeszcze zlecenie na polu siedemdziesiąt pięć i wyślemy tam naszego pracownika. No bo czemu nie? Uk, dobra, praca na polu. No to najpierw może wybierzemy się na pole siedemdziesiąt pięć. Dobra. Zobaczmy, czy nasz pracownik pojedzie. Ok. Leci nasz Johnny Rambo, czy nie wiem, jak dzisiaj go zwą, ale niech leci robić kontrakt, a my w tym czasie pojedziemy sprzedać marchewkę. trzydzieści siedem tysięcy litrów w sumie. Dwie pełne przyczepy. Jest to naprawdę ogromny ładunek i ogromny ciężar dla naszego traktora, bo nie pamiętam szczerze, ale my tutaj nie mamy du-, za dużo koni. Zaraz zobaczymy, ile my tutaj mamy koni. Gdzie on jest, ten nasz ciągnik? Czekajcie, a może się zatrzyma, żeby za chwilę nie było jakiejś kraksy. Więc sto czterdzieści trzy konie. No, powiem wam szczerze, że tutaj dwieście koni to by było tak optymalnie, bo do tego zestawu, który teraz widzicie, no to powiem wam, że no tu jest kurczę sporo towaru. Łączymy sobie koguty, bo to naprawdę jest duży zestaw. E, tak jak kiedyś kirowcami ciągnęli, pamiętam, buraki, Boże święty, jakie to były potężne maszyny.
I właśnie miały zestaw podobny do tego, z tyłu była długa przyczepa, ale z przodu nie mieli takiej przyczepy z osią skrętną, tylko mieli tandem. Kto z was pamięta, to pamięta, a kto dowiedział się tego, no to słuchajcie, GryManiak bawi, uczy u mnie na serii. Zawsze jest wesoło, także pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, żeby nic was nie ominęło. O kurde, jedenaście kilometrów na godzinę. No prędkość jest ponaddźwiękowa. Naprawdę ma co robić nasz traktor i <laughs> to będzie długa przeprawa. Jestem troszeczkę przerażony, ale zarazem szczęśliwy, że mamy trzydzieści siedem tysięcy litrów marchewki i za chwilę to sprzedamy. Więc no liczymy tu na jakieś fajne pieniążki, ale zaraz wszystko się okaże. Na polu pięćdziesiąt dwa, które kupiliśmy w jednym z poprzednich odcinków, rośnie nam soja? Dokładnie, soja. I za chwilę ona będzie do zbioru. Wiecie, co to znaczy? Że musimy ostro wziąć się do roboty, żeby zakupić jakiś pierwszy kombajn. Ale to później. Na razie ogarnijmy duże pole marchewki. Szkoda, że nie ma dzisiaj ze mną nikogo na multiplayerze, bo na pewno fajnie by się grało przyjemnie i byśmy tak naprawdę ogarnęli to raz, dwa. No, w tym momencie niestety chłopaki grillują i no wiecie, weekend jest, także no muszę powalczyć tutaj sam. Yy, na ModHubie pojawiło się troszeczkę modyfikacji, także moje aktualności na yy, YouTubie możecie też śledzić. Serdecznie was do tego zapraszam, żeby być na bieżąco. Zawsze, kiedy pojawią się nowe modyfikacje na ModHubie, informuję was o tym. A więc przejdźmy teraz zupełnie do gry. No proszę cię, rusz się troszeczkę. Taką prędkością, no to powiem wam, że będzie nam ciężko, będzie nam trudno. Ale czego się nie robi dla pieniędzy? Więc no tutaj powoli do przodu, o, zaczynamy się powoli rozpędzać, więc idziemy, idziemy do przodu. To znaczy jedziemy. Kurczę, nie. Tu już te, yy, szczerze wam powiem, no tutaj dwieście koni traktor to by był taki optymalny, bo no jest co robić. Powiem wam szczerze, że kończąc to pole poza kulisami, że tak powiem, behind the scenes, e, tak szczerze powiem wam, że praca tym Dewulfem, ale tym dużym, on ma zbiornik też, jest bardzo przyjemna, więc jak najbardziej na tej serii pójdziemy też troszkę w warzywa. Zakup tego kombajnu to jest około dwieście czterdzieści tysięcy euro, więc naprawdę sporo pieniędzy. Tym bardziej że my potrzebujemy kupić siewnik i potrzebujemy kupić kombajn oraz no, traktor, który będzie miał znacznie więcej koni, więc tak naprawdę no ja tutaj planuję tego Sejma jak na razie wymienić. Ale to zobaczymy. Jeszcze muszę to przemyśleć. Myślę, że muszę to przedyskutować też z Markiem. A my już powoli sobie dojeżdżamy tutaj do miejsca docelowego. Tu z tego pola będziemy mieli akurat bardzo blisko, więc no jedziemy z tematem. Najpierw kiprujemy pierwszą przyczepę. Kurczę, mogłem bokiem trochę kiprować, ale no lecą pieniądze, lecą. A zobaczymy, ile z tej przyczepy będziemy mieli. O kurczę, tylko dziewięć tysięcy euro? A tyle zachodu? O, tutaj mamy trzynaście, czyli ogólnie z pola zarobiliśmy, no yy, powiedzmy dwadzieścia, no nie dwadzieścia dwa tysiące euro. No także no jestem troszeczkę, że tak powiem, rozczarowany, ale no tutaj musimy się <laughs> ratować kontraktami, więc nasz pracownik ukończył jeden kontrakt, wie, że możemy odebrać. Zarobimy dzisiaj <laughs> naprawdę sporo pieniędzy, moi drodzy widzowie. Yy, jeszcze na pole trzydzieści dwa wyślemy naszego pracownika, gdzie on tutaj jest. Dawaj młody, bo trzeba <laughs> zarabiać pieniążki. Yy, pole trzydzieści dwa, jak najbardziej w porządku. Zapraszamy. A my musimy jechać rozładować kombajn i no w sumie drugi kombajn, tylko ten podczepiany do traktora. Hmm, no, nie wiem jak wy, ale ja jestem w takim delikatnym szoku, tak jakby mi ktoś w twarz strzelił, bo no liczyłem na większe pieniążki. Troszeczkę jestem rozczarowany. Mam nadzieję, że jeszcze te zrębki nas troszeczkę tutaj poratują. No cóż, <laughs> nie zawsze będzie kolorowo. Taka seria. Nie zawsze będzie u nas kolorowo. Spójrzmy jeszcze, co mamy na wyprzedaży. No w sumie nic ciekawego, co potrzebujemy. Mamy jakiś wóz przeładowczy do yy, warzyw, no ale No niestety na razie troszeczkę słabo z tymi warzywami. Yy, ale na pewno jeden z moich widzów wspominał w jakimś komentarzu, że warto marchewkę przerabiać na konserwy. I tutaj byśmy musieli zainwestować w kolejną fabrykę, tylko tak naprawdę no, mnie interesowała sprzedaż bezpośrednia tej marchewki i, i bezpośrednio z pola, żeby to wozić, tak jak na przykład zbierają pomidory tutaj w naszej okolicy, niedaleko mnie, oni bezpośrednio to od razu wożą do pudliszek z pola. Także no, mnie też interesowała właśnie taka bezpośrednia sprzedaż. No ale w końcu doczekaliśmy się takich, powiedzmy, większych prac na polu, bo dotychczas na Survival Challenge tak naprawdę robiliśmy tylko las, kurde, tylko drzewo, tylko transport drzewa. Ratowaliśmy się tym, co mamy, no bo przypominam też widzom, którzy są nowi, bo ci starzy widzowie, którzy mnie oglądają cały czas, już dobrze o tym wiedzą, że używamy tylko tych maszyn, które posiadamy. No tutaj akurat wyjątkiem jest używanie maszyn DeWulf, no bo tak naprawdę no nie mieliśmy czym tego zrobić. Zrobiłem jeden wyjątek, ale to naprawdę uwierzcie mi, że tylko jest jeden wyjątek i więcej takich wyjątków już nie będzie. Pójdziemy w warzywa, jak będziemy, będziemy w stanie sobie kupić kombajn. A żeby kupić ten kombajn, no to potrzebujemy naprawdę sporo pieniędzy. Już te sadzarki, one nie są takie drogie. Tym bardziej, że marchewki nie musimy sadzić i robić redlin. To też jeden widz właśnie do, mi napisał. Dziękuję bardzo za takie informacje. Człowiek uczy się całe życie, więc na tym kanale uczymy się e, razem. Wysypiemy sobie to, co tutaj pozostało i od razu tą maszynę zwrócimy. O, kurczę, gdzie ja podjechałem? <laughs> Nie w tę stronę. Patrzcie, leci nasz pracownik, nie spodziewałem się go, no. Poleciał, kurczę. Poleciał jak wicher. Spróbujmy to teraz wysypać. Ale poczekajcie, bo tutaj to się robi tak. Więc załadujmy sobie tą większą przyczepę z tyłu najpierw. I ten kombajn, żeby nie robić sobie już dodatkowych kosztów, moi drodzy, od razu sobie go zwrócimy. Gdzie ty jesteś, mój drogi? Tutaj. Więc możemy go od razu zwrócić. Dziękujemy bardzo Marce DeWulf za wypożyczenie tego sprzętu, bo tak naprawdę bardzo się przydał.
Dobra. I przetransportujemy się tym bydlakiem na następne pole. To pole, jak widzicie, od razu tutaj powapnowałem też, będąc tutaj yy, i wysypując resztę marchwi, no to postanowiłem, że powapnuję to pole od razu, bo było naprawdę słabe P H. Nie wiem jak z azotem, ale P H było słabe, więc azot tutaj później. Nawozy będziemy siać w późniejszym terminie. Spróbujmy sobie go złożyć. I musimy tego bydlaka przetransportować na pole. No tutaj to jest naprawdę kozak, kozak, duże, duże bydle. Ale przyjemnie zrobiona modyfikacja. Może tędy sobie tutaj przejedziemy, żeby w sumie po tych głównych drogach nie robić zatoru. To już są naprawdę duże maszyny. Zobaczcie to koło, tą oponę z tyłu potężną. To ciekawe, jaki tu jest rozmiar. No naprawdę spory, spory musi być rozmiar. Zobaczmy, gdzie my tu bokiem możemy się dostać. E, tak naprawdę możemy sobie przejechać tutaj tą polną drogą. No ale już jedźmy tą główną tutaj. Ona jest główna, ale boczna taka, powiedzmy. No. Żółta na polskiej mapie, czyli nie krajówka trzydzieści, powiedzmy sześć, jak u mnie idzie, tylko żółta, nie wiem, pięćset czterdzieści trzy. To sobie tą drogą tutaj przejedziemy. O, idzie naszemu pracownikowi bardzo dobrze już. Zobaczcie, te kontrakty, one ubywają. Tak samo na nawożeniu nawozu. No, mega fajne pieniądze. Także jeśli rozpoczynacie swoją przygodę i gracie od zera, to polecam, polecam od razu zainwestować w rozsiewacz. Nawet nieważne, czy to będzie szeroki rozrzut, czy coś mniejszego, ale naprawdę pieniążki na samym początku z tego są bardzo fajne. No i nie zapomnijcie też kupić piły mechanicznej, bo piła mechaniczna to, to jest niezbędna na każdym gospodarstwie początkującego farmera, także no serdecznie <laughs> mogę polecić to. Mamy też kilka palet już nam się wyprodukowało na farmie. E, widziałem, że są palety z deskami, z belkami i kilka palet y, z naszego warzywniaka, więc no będzie co sprzedawać, tylko to na pewno też w następnym materiale razem z tymi zrębkami pozbędziemy się wszystkiego, co mamy, żeby zarobić jakieś dodatkowe pieniądze. pięćdziesiąt osiem tysięcy na naszym koncie. Zobaczymy, jak skończy wapnowanie, ile tam nam dojdzie. No jeszcze, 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 moi drodzy, sprzedaż tej marchwi. Ale to jest duży luj. Jezu, ja się tu wcisnę? Ja się wcisnę przez tą bramę? Oj, delikatnie, delikatnie za szybko skręciłem chyba. Ale tak naprawdę będę w stanie tu wykręcić. O, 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 Jezu, Jezu. Już sobie zacznę rozkładać ten kombajn.
O, jak to się stało? No jak to się stało? Dlaczego to mnie dziś spotkało? Więc nasz pracownik zacznie sobie od uwroci. Szkoda, że nie można zmniejszyć tych uwroci. Ok. Więc niech zacznie sobie pracę, a my w tym czasie jeszcze przejedziemy sobie na pole. I w sumie to, co mamy, to zaraz wysypiemy i sprzedamy. I podjedziemy sobie już tam, naszykujemy przyczepy do kolejnego wysypu. Postanowiłem, że przejedziemy sobie przez słoneczną farmę, ale tutaj się chyba nie zmieścimy, z tego co widzę, <laughs> więc musimy odbić w lewo. Tutaj miałem <laughs> problem raz, jak jechałem z Pottingerem, z maszynką do koszenia i uwierzcie mi, że niestety nie wyrobiłem. Nasz pracownik skończył już kontrakt i za chwilę wyślemy go jeszcze na jedno pole. Chyba że już nie ma żadnych kontraktów na nawożenie, to zostawimy temat i będziemy kontynuować kontrakty w następnym odcinku, ale pewnie będą to inne kontrakty, bo widziałem, że można też wykonać usługę na kultywowanie pola i pewnie jedno pole też będziemy musieli przygotować. No, kolejne pieniążki tutaj lecą. Ocena środowiskowa, premia, super, dziękujemy bardzo. Kolejne pieniążki dla nas. I tak naprawdę tutaj tędy nie, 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 tędy nie wyjedziemy. Przygotujemy sobie nasz traktor z tamtej strony. O, o, o Jezu, moja wina. To była ale kraksa. <laughs> No nie spojrzałem. O, ho, ho, ho. Tak naprawdę to powinniśmy po nim przejechać, a tu się odbiliśmy jak e, od jak, pale, jak piłeczka ping-pongowa od rakietki. Na razie zostawimy sobie nasz traktor tutaj i sprawdźmy, czy mamy jeszcze dostępne kontrakty, a odbierzemy sobie ten kontrakt i zobaczmy, czy mamy coś jeszcze na nawożenie. Chyba nie, mamy tu kultywowanie i to duże pole fajnie by było skultywować. Mamy je za sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt siedem dolarów, euro, przepraszam. Mamy jeszcze jakieś nawożenie, ale tutaj mamy niestety niewapnowanie. Więc byśmy musieli wszystko... A nie, mamy jeszcze parę kontraktów. Więc przyjmiemy sobie te kontrakty. Czemu nie? Przyjmiemy sobie kontrakty i zaraz wrzucimy tam naszego pracownika. Dawaj, młody.
Jakby robił to Marek albo ja, jakbyśmy grali w multi-, na multiplayerze, no ale niestety na razie nie ma takiej możliwości, więc wykona to za nas nasz pracownik. Wybrał się, wybrał się, ok. Więc zobaczcie, tutaj Uwrocia sobie fajnie robi i zaraz to wszystko ogarnie. No, zobaczymy. Zobaczymy, jaki, jaka będzie suma przychodu ze wszystkich pól. No to pole to akurat powiem wam, tutaj mamy, moi drodzy, tak naprawdę jeden przecinek siedem hektara, a tutaj mamy no pół hektara. <laughs> Także no tutaj powinny te pieniądze y, całkiem inaczej wpływać na nasze konto. Chodzi o to, że w większej ilości, więc moi drodzy, pamiętajcie o łapce górę, subskrypcji kanału. Mówił dla was GryManiak i do zobaczenia wkrótce na kolejnym odcinku Survival Challenge na mapie Riverbend Springs Farming Simulator dwadzieścia pięć. Spokojnego weekendu, udanego grillowania, trzymajcie się cieplutko, cześć!